Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa. Ja dzisiaj gram w Deathruna, no i co? No, że jestem samotny, to nagrywam sam oczywiście.
Nie, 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 nie.
E,
Tym razem jestem ja na deatrunie, bo jestem fajny. Bo ja jestem Draco i może...
dokładnie, już dawno nie nagrywałem z Draco, będzie link w opisie do jego kanału.
Ja jestem tym tu smokiem takim, widzicie mnie, jestem tym smokiem.
Ja ciągle mam takiego samego skina, a żeby mieć innego, to dobicie pięćdziesiąt subskrypcji. Dokładnie. A tak przy okazji, jakbyście... E, wait. Wiedziałem. E, tak przy okazji, e, co ja miałem powiedzieć? Zostawcie łapkę w górę i suba oczywiście. O, d-, nie, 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 nie. Ha, przeszedłem to. <laughs>
Dawaj Shadox, ty biegnij, ja tu nie jestem ważny.
No i piszcie w komentarzach, w co możemy pograć, dlatego że e, jak widzicie, ostatnie trzy filmiki razem z tym to jest Deathrun. Więc musicie pisać w komentarzach, co mogę pograć, bo nie wiem za bardzo.
Dobra, ja, ja ryzykuję, nie idź Shadox, ja ryzykuję.
Ja też idę.
Ja się poświęcam.
Bo ja znam na to sposób. Po prostu idziesz przy końcówce, dlatego że jak to kliknie się, no właśnie, no to cię nie dorwie. No ty wszedłeś przy samym początku, ale jak się idzie przy końcówce, to to cię nie dorwie, jak się kliknie. No patrzcie, normalnie jaki pro, idę, idę jak piorun normalnie.
Przy jakiej końcówce? Przy jakiej końcówce?
No jakby, dobra, nieważne.
Aha, dobra, przy tym drugim laserze.
Fajerwerki! No, wait, bo... Pyk. Pyk, pyk. Jola.
Ja jestem duchem smoka.
Pyk. Pyk, pyk. Pyk.
Jestem tylko duszą.
Jedziemy. <laughs> Ej, dobrze mi idzie.
Jestem...
Pyk, pyk, pyk. Nie może mnie nikt powstrzymać.
Oj.
O kurde. O, co jest? No nie! Chciałem powiedzieć, no jakby nawet powiedziałem, nikt mnie nie może powstrzymać.
O, ja zawsze zapominam właśnie o pułapce na tym Saturnie. Ja nawet nigdy nie wiedziałem, że tu jest ta pułapka, ale raz byłem klikaczem i wtedy się dowiedziałem. O nie, tu idzie ta, co nie jest duchem.
Ja.
Ej, ta gościuwa jest prosem.
Mm.
Ta Angel.
No, dobra jest chyba.
W ogóle jeśli nie subskrybujecie kanału, a oglądacie filmy, to, to, to zasubskrybujcie. I jakiś angielski ktoś, kto jest zagraniczny, oglądał film, więc mówię, if you don't subscribe our channels, subscribe them.
No. O. <laughs> Dlaczego ja się rozpadłem?
And you will be happy. Ja, ja już to przeszedłem.
No wiem, ale ja się rozpadłem pod końcówkę. No.
Ona, ona już go szuka, ona, ona już go załatwiła.
No, w każdym razie wpadajcie na kanał Draco, będzie link w opisie, jak już mówiłem.
Możecie, no właśnie, będzie link w opisie, bo ja nie daję linków ostatnio.
O, ty zły człowieku.
Ja przepraszam, ale napisałem,
I wpadajcie na mój kanał, bo był e, mały Felix w Minecrafcie.
napisałem wam y, pod ostatnim filmem w opisie, w sensie, no jak wy to oglądacie, to pewnie już nie pod ostatnim, ale napis... O, Daily Gift.
No, dostałem hajs. I kolejny daily gift, bo dostałem kolejny prezent.
O, ja dostałem prezencik, ale super.
Ja też.
X D.
No ale ja, ja, ja wam napisałem, że musicie wpaść na inne filmy, bo tam są linki do kanału Shadoxa. A jak wam się nie chce, to, to będzie nam smutno.
Dokładnie. <laughs> No, w każdym razie oczywiście
Ja chcę być... O nie, ja nie jestem.
ja też nie. Smutno mi. X D. To jest chyba łatwa mapa, o ile dobrze pamiętam.
Ja mam... Mi się ostatnio myszka zepsuła, ja mam myszkę samochodzik. Napiszcie w komentarzach samochodzik, a Shadox przypnie wam serduszko.
Dokładnie. Wait, wait, wait. Halo, za... Czemu? A, dobra, jedziemy. W ogóle ten typ yy, Salih Kral ciągle ginie jako pierwszy.
Smutne. I nie pamiętaj po ostatnim odcinku z Deatruna, że twój sposób nie działa.
Dobra, dobra. Przynajmniej oglądasz moje filmiki.
Ja oglądam wszystkie.
Dobra, jedziemy.
Tak samo jak wy powinniście, widzowie.
Dokładnie, i zostawiać łapki w górę. Bo ostatnio e, pod pierwszym, jakby nie pierwszym, tylko od tym filmikiem z Minecrafta bardzo wam się spodobało, bo od razu było dużo łapek. Więc się cieszę z takiej aktywności. Bardzo wam dziękuję.
A ja się cieszę, że wszyscy sobie poszliście, bo otworzyłem prezencik i mogę sobie zebrać miliony gemów.
A. X D.
O, dzień dobry, panie Ręko.
O, ręka cię goni.
Jak panu leci?
Zaraz zginiesz, ty masz pojęcie.
Nie, bo ręka jest od nas wolniejsza.
A, okej.
A jak mi gościu nie będzie...
Jedziemy!
Ja liczę na to, że on was wszystkich pokona i ja jako ostatni to przejdę.
Tam, tam, tam. Idę jak burza w ogóle w idealnym momencie. Pyk.
O, doganiam was.
Jestem. No i musisz doganiać, bo jakby ja jestem pierwszy, więc on się będzie na mnie fokusował. No. Pyk. Bejcik. Pyk. Bejcik. Pyk. Bejcik. Pyk.
Ja, ja tutaj sobie idę spokojnie.
Aha, to niezły bait. <laughs> To niezłego baita miałem.
Pa- padłeś?
Co nie? Nie. Tylko chodzi o to, że ja baitowałem na inny niż...
O, ja już jestem na tym pianinie. Ja jestem już na tym pianinie.
To jest pianino?
No to ja to tak nazywam. O, jestem gdzie ty.
Jo! Ha. Dobra, je, je, je.
Jestem...
Dobra.
Shadox, pokaż mnie widzom. Oto ja.
O.
Aha, bo to jest dmuchawa.
No.
Dobra, ja pójdę.
Dobra, jedziemy, jedziemy! Dobrze. Jedziemy! <laughs> Żyję!
Shadox, ale farciarz.
O! <laughs> Co to było? Nie no, to akurat był naprawdę już fart. Co to, to jest, co, to, co teraz zrobiłem.
Ja liczę, że on cię pokona na ostatniej pułapce i...
A!
Jej! I teraz ja mogę sobie spokojnie przejść.
Super, co nie? Jest jeszcze szansa, że cię pokona. Jest jeszcze szansa. X D. No wiecie, my tak sobie trochę konkurujemy. Wiadomo. No, załatw go, załatw!
Nie!
Yeah!
Elo. Nie no, elo. Nie.
I czy ja teraz stracę wszystkie gemy?
Tak.
Ja ich tam zebrałem z dwadzieścia, bo to był bardzo szczęśliwy prezencik.
Brawo ty.
No, ktoś już przeszedł.
Ja przeszedłem, tylko jako duch, ale przeszedłem.
No, ale ktoś z żyjących.
Aha. A ty przeszedłeś jako duch?
Ja już idę. Ja już tak.
Ten typ ucieka!
Tylko...
Ej, ten typ daje radę! A, dawał radę uciekać.
A ja jak byłem na tej mapie klikaczem, to ja się schowałem i gościu mnie szukał przez minutę i nie mógł mnie znaleźć i wygrałem. Ja chcę...
Level up.
Ej, jest nowa mapa, ja na niej nie grałem. G U I Game Show, ale jakaś trudna.
Co? A tak, to jest nowa. W sumie ją do, ostatnio dodali właśnie. Dawaj.
Ja szczerze dawno grałem i ja nie, nie kojarzę tej mapy.
Ile masz e, tych diamencików?
piętnaście.
Aha, to spoko. Ja tyle samo.
Czyli coś tam dostałem.
No, coś tam dostałeś.
Właśnie, ale ty nagrywałeś dwa, dwa filmy, a ja jak dopiero trzy.
No, <laughs> czyli coś tam dostałeś.
Ty już użyłeś prezenciku, Shadow?
Nie.
O, to ja, to ja będę z tobą chodził.
Dopiero będę używał. No bardzo śmieszne. No, no, no to na własnym filmiku normalnie solo y, otworzę prezencik.
O nie, i mi wtedy będzie smutno.
<laughs> No i o to chodzi. Co? Nie. <laughs> Ej, ale dziwna mapa. Ja nie wiem gdzie...
No ja właśnie... Teraz my nie ogarniamy.
Ale ja nie będę...
My nie ogarniamy.
No i właśnie... Ja nie będę wiedział kiedy, jak i gdzie bejtować. Ale śmieszny skin.
Ja sobie wezmę coina i coś ten most mi nie wygląda na stabilny.
A, e, popatrz w lewo. No nie, nowa mapa była, ten musiał wyjść. No super. Jak ja nie cierpię takich typów, no.
Y, To ja bym chciał y, training course.
A ja safety first. Dawajcie.
Włącz muzyczkę, Shadox, bo z muzyczką na tych filmach, z muzyczką na tych filmach było bardzo, był bardzo fajny klimacik.
Dobra, cicho. No i taka, ale nie, bo nie będziecie mnie słyszeć prawie w ogóle, to trochę ściszę. O, tak.
Idź na, Pri- na Pirate Cove, bo tam zamiast ręki idą piraci.
Eee, no dobra.
A ja nie mogę wyjść z rzeki, bo mi skakanie nie działa.
Jakby ja o tym wiem, ale... <laughs> Serio?
O, wyszedłem.
No dobra, training kurs.
A to tak, to jest kurs, a nie Cove, przepraszam.
Oczywiście. Dobra, zobaczymy.
Jest Pirate Cove. O, Shadox jest, Shadox jest.
No to teraz to ja dziękuję, proszę państwa, to, to jest normalnie wygrane życie. You are the killer. Nie prze... nie prze... Kliknęło mi się na... I tak zabiłem dwie osoby.
Trzy, prawie.
Prawie trzy. Niechcący, ale zabiłem.
I ja wiem, jakie są pułapki, ja sobie szybko tutaj puszczę teraz filmik. Ja wiem, co tu się dzieje, bo ja pamiętam, że tutaj Shadox spadł na ostatnim filmie.
No.
Na tej pułapce.
No nie, ty prawie tak samo jak ja padł. Najgorzej. Dobra, do czego to jest? Aha, do tego. No to trochę to trochę.
O nie! A, a nie, dobra, myślałem, że to są kłody.
<laughs>
Ej, bo ja nie lubię parkura, ja tego nie przejdę nawet bez pułapek. Widzicie?
O! <laughs> Shadox, e, Draco miał rację.
No i <laughs> coś jest ze mną nie tak. Jeśli oglądaliście mój film, w którym na speedrunie użyłem kodów, to jeśli nie oglądaliście, to koniecznie wpadajcie i zostawcie tam łapkę w górę.
O! Dobra, wait, co to było? Ogień? No serio, dlaczego tego typa nie załatwili? O, załatwiłem.
Ale on przeskoczył.
Dobra, jeden. Jeden został.
I on musi teraz przejść tyłem. Jak on przejdzie za tym, to...
No weźcie, moje ludziki! Załatwcie go!
A!
Nie.
O, prawie mnie załatwił, już biegł w moją stronę.
Czekaj, aha, bo ty jesteś duchem, no tak. Dawaj, tu, tutaj nie mogę się już pomylić. To, to jest takie, no weźcie, no. Tutaj się beczki spuszcza, co nie?
Nie wiem, a nie deskę?
Faktycznie. Smutno mi. Dobra, gdzie teraz? Wait. Aha, to...
I dalej, ja idę z tym gościem, ja mu kibicuję.
Dobra.
O nie, nie mów, że to skrzynię.
Nie! Nie umiem go załatwić, za dobrze zbejtuję.
Au! Czemu Shadox? Czemu Shadox?
O nie, typ mnie dusi! A, nie daje rady!
Shadox, czemu? Czemu mi to zrobiłeś?
A, załatwiłem ciebie! Serio.
Dobra, ja, ja wracam do lobby.
Sam spadł, nic nie zrobiłem. Dziękuję. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam.
Proszę.
Nie mówiłem o tobie.
A ja i tak mówiłem proszę. No, no i...
Dobra, pięć diaksów, win trzy total rounds as the killer. Co? Wygrałem trzy rundy jako killer?
No bo na poprzednich filmach Shadox, na które możecie wpaść.
Serio? No wiem, ale tak, no, tak trochę nie pamiętam, no ale możecie na nie wpaść, żeby sobie przypomnieć, no. Jestem z jakimś typem w drzewie, który ma czternasty level. <coughs> O kurde.
Ja muszę jeszcze jeden poziom wbić i dostanę pięć fajerwerek. Dozbiera... O, jest! Jest ten, jest Gumis Game Show.
Co?
A, nie zdążyłam zagłosować.
No, no ale e, teraz będziemy głosować po tej rundzie.
To ja boostuję flagę.
No, ja też.
Na rzecz, odcin- na rzecz odcinka. Ze mną dzisiaj jest coś nie tak.
Odcinka. O nie, ten typ ma ten swój cień jakiś dziwny.
Odcinka.
Z tej strony go nie widać. No nie, dobra, nieważne.
A no ma, Zenek.
E, mogę wiedzieć... Aha, on awki! On awczy, awczy! Run! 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 Po co wy skakać? Po co oni skaczą? Weź mi to wytłumacz. Po co?
Nie wiem, Shadox, my jesteśmy kozaki.
A ja tam znowu, ja tam spadnę bez pułapek, nie?
No, możliwe bardzo. Znacie Draco, właśnie był na poprzedniej rundzie widoczny. Bardzo.
Au! Ej, ale on użył tej pułapki chyba.
Co?
No użył, użył.
Serio? E, faktycznie uży... No, jednak nie awczy. Awczył. Przez chwilę.
No ej, ale ja mam teraz tego baga, że ja wskakuję na kamień i ginę. Jakby, czekaj Shadox, czekaj, gdzie jesteś?
No. E, ja jestem na kamieniach. Takich...
Ale zginąłeś?
Nie, żyję.
A, bo chciałem ci pokazać, jak ja ginę bez powodu.
Aha. Znaczy, a nie, znaczy zginąłem, ale chodziło mi o to, że duch jestem.
Dobra. No, no wiem, ja wiem.
No, no.
Przecież ja nie myślałem, że ty żyjesz, przecież ja wiem, że ty dedłeś, no to to jest jasne chyba, że ty dedniesz.
Jedziemy.
E, nie, nic, co?
Hello.
Nie, nieważne.
X D, dobra. Jedziemy, będę pierwszym! Ja będę pierwszym! Wiecie co, widzowie, po tej rundzie już kończymy.
Co? Nie, ja chcę jeszcze jedną.
No dobra, no to, to jak będzie ten, ta nowa mapa, to jeszcze jedna runda, a jak nie będzie tej nowej mapy, to kończymy.
Ale musisz zboostować flagę.
Ty też.
Weź, wróć do lobby, Shadox. I musisz zboostować flagę.
A jak?
No daj, masz na dole.
A, please, press return. Dobra.
Press to return to lobby. I zboostuj flagę.
Dobra, jedziemy. Game over.
Szybko zboostuj. Biegnij, Shadox.
Dobra, dobra.
Boost. Boostuj.
Place. No place.
I boost. Tak, dobrze.
I boost. Sześć głosów. Co?
O nie.
Co? Co? Nie! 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 Zboostowałem flagę! Tak nie może się to skończyć!
Ja też zboostowałem flagę.
To się nie może tak skończyć! Co?
Bo nie, jeszcze jest na następną mapę, to ja chcę Poisonet.
A, to, to już nieważne jakby to jest, bo kończymy po tej mapie, ale dobra.
No wiem, no ja nie boostuję. A będzie,
Dobra, czy będzie ta mapa? Uwaga, uwaga.
będzie mi smutno, jeśli nie. Ja bym chciał być klikaczem na ostatniej rundzie, widzowie. Zostawcie łapkę, to będę klikaczem.
No nie, no dobra. No dobra, przejdziemy tą ostatnią.
Zostawcie łapkę, to będę klikaczem. Ja będę klikaczem, jeśli zostawiliście łapkę.
Chyba nie będziesz. No.
O, widzowie, dobrze, zostawiliście łapkę, fajnie.
Jesteś? Co? Co? Dzięki, widzowie, zostawiliście łapkę, ale przez to teraz ja zginę jako pierwszy pewnie. O, okej.
Ja jestem mądry.
Co nie? <laughs> Jakimś sposobem i tak ich zabiłeś, co nie?
Ja się fokusuję na ciebie, Shadox.
Co? Ja byłem daleko od tego! Halo, policja! Nie zgadzam się.
O nie, oni mnie bejtują.
Nie zgadzam się na takie rzeczy. Nie zgadzam się. To, to jest... To, to jest nie fair. Nie zgadzam się na takie bejtowanie. E, jakie bejtowanie znaczy? Tylko na takie cheatowanie.
O, ja wiem, co ja zrobię. Ja udaję, że jestem awkiem. I ja sobie pójdę dalej. Będę udawał, że jestem awkiem. To jest świetna taktyka.
Idę, idę jako pierwszy, jako pierwszy, będę pierwszy na tych laserach. Będę pierwszy. Jej, przeszłem lasery.
Chyba przeszedłeś, Shadox.
Przeszedłem, dobra, cicho. E, jakbyś chciał wiedzieć, jestem właśnie koło ciebie na tej prawej paletce, czy dostania, czy coś.
Aha.
Teraz jestem na tej, gdzie nic mi nie grozi, po prawej. I teraz idę dalej.
Ale mnie to nie interesuje, Shadox.
<laughs> Teraz jestem koło Saturna. No. Idę, idę. Teraz jestem za Saturnem już koło laserów, za Saturnem.
A ja muszę odpalić Saturna.
I idę na koniec i będę obok ciebie zaraz.
Okej, z Saturnem coś zrobiłem.
O, i zabiłeś. Ostatnia osoba została i to chyba jest pros.
No wiem, ona jest pro.
No, to, to nie za dobrze. No, Draco, chyba nie dasz rady. Tak przy okazji jestem już prawie koło ciebie.
Ale że już przeszedłeś?
No i jestem obecnie koło ciebie. Tak.
Cześć.
Yy, z jakimiś jeszcze trzema typami.
Okej, ja tu... Zost- Ostatnia pułapka, co ona robi? Co ona robi?
No kliknij, kliknij! Brawo ty. A nie, wait. Aha, bo ja widziałem ducha i niechcący myślałem, że ten. Wait, yy, jak będzie gdzieś w połowie, to kliknij. Serio. Serio. Uciekaj, skryj się. Skryj... Chodź, yy, pokażę ci. Idź tam, właśnie tu gdzie idziesz. I, i idź dalej, idź dalej. Albo wiesz to po prostu skacz nad nią. Jak tutaj przybiegnie, to skocz nad nią. Nad nią skocz. A, trochę miałeś chyba spóźnienie.
A wystarczy, że ją dotknę.
Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam, bo ta runda trwała <laughs> cztery minuty około. To nieźle. Ja się z wami żegnam, wpadajcie na kanał Draco i zostawcie suba i łapkę w górę. No, hej, hej.